Około 10 do 15% potwierdzonych klinicznie ciąż powyżej 6 tygodnia kończy się poronieniem. Statystyka, jak to statystyka, brzmi dość bezosobowo. Powiedzmy więc to inaczej. Nawet do 15% dzieci umiera przed narodzeniem. 15 października, gdy obchodzimy Dzień Dziecka Utraconego, chcemy pomyśleć o nich oraz o ich rodzicach. Dla wszystkich, których dotyczy problem straty dziecka nienarodzonego, przygotowaliśmy specjalny webinar oraz stronę internetową z niezbędnymi informacjami i wzorami dokumentów do szpitala i Urzędu Stanu Cywilnego. Marcin Nowak, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Zapraszam na nowy odcinek projektu LIFE. 15 października, gdy obchodzimy Dzień Dziecka Utraconego, chcemy pomyśleć o nich oraz o ich rodzicach. Dla wszystkich, których dotyczy problem straty dziecka nienarodzonego, przygotowaliśmy specjalny webinar oraz stronę internetową z niezbędnymi informacjami i wzorami dokumentów do szpitala czy Urzędu Stanu Cywilnego. Śmierć dziecka, które jeszcze się nie urodziło, niezwykle trudno jest opowiedzieć i przeżyć. Rodzice cierpiący po stracie dziecka nie zawsze znajdują w swoim otoczeniu zrozumienie i uznanie dla ich bólu. Notuje się, że blisko 30% kobiet popada w depresję z powodu poronienia, a ponad połowa par przeżywa poważny kryzys w relacji. Dlatego Dzień Dziecka Utraconego przypadający 15 października jest tak ważny, choć nierzadko również bardzo trudny dla par dotkniętych poronieniem lub okołoporodową stratą dziecka. To czas i przestrzeń dla rodziców, by mogli wyrazić i przeżyć z innymi swoją stratę. Statystyki wskazują, że około 10 do 15% ciąż klinicznie potwierdzonych kończy się poronieniem, najczęściej w ich pierwszym trymestrze. Ryzyko poronienia wzrasta wraz z wiekiem rodziców. Wielu z nich nie ma sposobności, by pożegnać się z utraconym dzieckiem ani dokonać godnego jego pochówku. Najczęściej wynika to z nieznajomości prawa, jak i towarzyszących poronieniu dramatycznych okoliczności. W najbliższą środę, 12 października o godzinie 19 zapraszamy na bezpłatny webinar pod tytułem Jesteś! Miejsce dziecka utraconego w rodzinie. Naszym gościem będzie pani Magdalena Poprawa, pedagog, psychoterapeuta, doradca rodzinny oraz terapeuta par i małżeństw. Podczas spotkania zastanowimy się nad przyczyną, dla której utrata dziecka przed jego narodzeniem jest otoczona takim tabu w społeczeństwie. Dlaczego tak trudno jest nam o tym rozmawiać i okazywać rodzicom wsparcie? Aby nieco przybliżyć i oswoić ten trudny temat, spróbujemy wyjaśnić, jakie są etapy żałoby po poronieniu oraz jak pomóc sobie i innym w jej przeżyciu, zwłaszcza w sytuacji, kiedy wokół padają często bolesne słowa nieporadnego pocieszenia: to przecież jeszcze nie było dziecko, urodzisz kolejne. Porozmawiamy także o tym, jak umieścić stratę w relacjach wewnątrzrodzinnych, to znaczy w doświadczeniu starszego rodzeństwa i dzieci poczętych już po stracie, a także o sposobach upamiętnienia zmarłego dziecka z udziałem jego rodzeństwa.
Ważną kwestią są też różnice w przeżywaniu żałoby po poronieniu. Jak przechodzą przez nią mężczyźni, a jak kobiety. I w jaki sposób mogą oni wspierać się nawzajem, by doświadczone cierpienie stało się czymś, co zbliża, a nie rani i oddala od siebie. W rozmowie nie zabraknie również cennych wskazówek dla osób, które mają w swoim otoczeniu rodziców po poronieniu. Podpowiemy, jak wspierać, co mówić i jak słuchać tych, którzy właśnie przeżywają śmierć dziecka. Spotkanie odbędzie się we środę, 12 października o 19:00. Po rozmowie nasz gość odpowie na pytania uczestników. Na webinar można zapisać się na stronie internetowej webinary.prolife.pl. Spotkanie będzie nagrywane i dostępne również później na naszym kanale na YouTubie oraz stronie internetowej webinary.prolife.pl. Przy okazji Dnia Dziecka Utraconego warto też przypomnieć, że rodzicom, którzy utracili swoje nienarodzone dziecko, przysługuje wiele praw. Kobieta może skorzystać ze skróconego urlopu macierzyńskiego, zasiłku macierzyńskiego, urlopu okolicznościowego z tytułu śmierci i pogrzebu dziecka. Mężczyźnie natomiast przysługuje urlop okolicznościowy z tytułu śmierci i pogrzebu dziecka. Oboje rodzice mogą ubiegać się o wypłatę zasiłku pogrzebowego. Konieczna jest do tego znajomość płci dziecka i rejestracja jego martwego urodzenia w Urzędzie Stanu Cywilnego. Niezależnie od świadczeń socjalnych, rodzicom zawsze przysługuje prawo do pogrzebu, także gdy płeć dziecka jest nieznana, o ile zostały zachowane zwłoki lub szczątki dziecka. Na płaszczyźnie etycznej zapewnienie dziecku godnego pogrzebu jest nie tylko prawem, ale i moralnym obowiązkiem rodziców. Z myślą o rodzicach dotkniętych śmiercią dziecka przygotowaliśmy materiały, które pozwolą zorientować się w obowiązującym prawie i procedurach, a także wzory dokumentów i wniosków oraz teksty obrzędów pogrzebowych. Wszystko to jest dostępne na naszej stronie internetowej www.prolife.pl. Mieszkańców Krakowa i okolic zapraszamy na obchody Dnia Dziecka Utraconego w piątek 14 października do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Modlitewne czuwanie rozpoczniemy o godzinie 17:30. W programie modlitwa różańcowa, msza święta dziękczynna za dar życia z aktem zawierzenia utraconych dzieci Bożemu Miłosierdziu i adoracja Najświętszego Sakramentu połączona z oratorium Jutrznia za nienarodzonych. Każda śmierć dziecka jest śmiercią przedwczesną i nie w porę. Jak się zachować, gdy jesteśmy obserwatorami? Wielu rodziców przyznaje, że tak trudno unieść społeczne milczenie na temat ich ukochanego dziecka. Dlatego raz jeszcze zapraszam na nasz webinar pod tytułem Jesteś! Miejsce dziecka utraconego w rodzinie. 12 października, godzina 19. Zapisy przez naszą stronę internetową webinary.prolife.pl. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, zaglądania na stronę internetową prolife.pl oraz śledzenia nas w mediach społecznościowych.